Z tej strony Marcin Wieczny, dzisiaj kolejny odcinek z od 0 do Pro. No, World of Tanks Blitz. Sorry, że tak mnie długo nie było, ale musiałem sobie zrobić przerwę. Jeśli chodzi o ten odcinek od 0 do Pro World of Tanks Blitz, to omówimy sobie i ulepszenia. Właśnie, jeśli chodzi o ulepszenia, no one jakby poprawiają parametry czołgu. Na przykład, jak mam takie działo z piątego tieru, to jak możemy zauważyć, no tam parametry są gorsze od tego z ósmego tieru działa i tutaj parametry są lepsze. No tak samo jest z innymi elementami, na przykład wieża. No ta jest trochę gorsza od tej, co ja właśnie mam. No. Silnik, gąsienice też. Na przykład ten silnik jest dużo lepszy, to z piątego tieru mam. I na te wszystkie elementy ulepszenia, no trzeba mieć expa, mieć wystarczającą liczbę, żeby to wszystkie elementy sobie wyekspić, no i żeby był lepszy po prostu. No. W różnych czołgach są inne ulepszenia, znaczy inne elementy do zbadania. W niektórych czołgach jest ich więcej, w niektórych mniej. Niektóre są właśnie bardziej trzeba na nie wyekspić więcej, trzeba wyekspić na niektóre mniej. Na przykład na te działo trzeba bardzo dużo wyekspić, ale no i dla mnie jest to bardzo dobre działo, ale uszkodzenia trochę spadają w porównaniu do tego działa. O, tutaj są takie uszkodzenia, a na tym dziale spadną. No i też różne ulepszenia niosą za sobą różne konsekwencje, czyli pogorszenie parametrów. Na przykład jak na tym dziale, że ja mam teraz mam takie uszkodzenia, na tym z dziewiątego tieru działo. Tutaj już te uszkodzenia są mniejsze, ale za to mamy więcej przebicia. No, więc każdy musi zdecydować, jakie ulepszenie dla niego odpowiada, jakie parametry są dla niego ok w danym ulepszeniu, a jak nie są. No, tutaj wieża jest dużo lepsza od tej, co ja mam z ósmego tieru. Ta z dziewiątego tieru jest dużo lepsza. No, więc właśnie ulepszenia trzeba dobierać do swoich podobań. No i trzeba tyle tych właśnie elementów zbadać, zekspić, tych ulepszeń, żeby można było sobie czołg zekspić od razu. Żeby do czołgu dojść z tymi ulepszeniami. No. Więc tutaj w tym właśnie czołgu, czyli w Panterze, widzicie, nie mam tutaj zbadanej jednej właśnie jednej rzeczy nie mam zbadanej i już nie mogę do kolejnego, czyli do Pantery 2 zbadać, expić ją, żeby sobie wyekspić, tylko muszę ten moduł najpierw wyekspić, żeby móc czołg expić. Te oddział muszę sobie wyekspić, żeby móc czołg expić. No. Tutaj już mogę sobie czołg expić, bo tutaj mam wszystkie moduły zbadane, więc no, więc tak to wygląda. Nie, w niektórych czołgach jest mniej właśnie modułów do zbadania, w niektórych więcej, w niektórych te moduły, które teoretycznie powinny być lepsze, no mogą dla kogoś być gorsze z wyższego tieru moduły albo z niższego, więc to jest różnie z tymi modułami, ale jak chcesz zbadać inny czołg, chcesz już ekspić na kolejny czołg, to musisz tyle modułów zbadać, żeby do tego czołgu dojść z tymi modułami. No.
Moduły też mogą właśnie poprawić te czołg, bo jak czołg jest bez, jak dopiero wyekspimy dany czołg, to on jest taki średni, a jak te moduły wszystkie lepsze wyekspimy i potem sobie zainstalujemy czołg, to już jest dużo lepszy, no i można się tym czołgiem lepiej grać z tymi modułami. Właśnie, z lepszym działem lub z lepszą wieżą. Więc moduły mogą polepszyć czołg, ale też mogą ten czołg pogorszyć, bo jak czołg jest w miarę dobry, jak go dopiero wyekspimy i no te moduły, na przykład dział będzie gorsze niż te podstawowe, właśnie wieża będzie gorsza niż ta podstawowa, co jest, to też właśnie wtedy jak zamontujemy te moduły, czyli tą z wyższego tieru wieżę i działo, to może się okazać, że ten czołg jest gorszy niż ten czołg, co nie wiem, co dopiero wybadaliśmy, nie mieliśmy tych modułów wybadanych, więc wtedy to po prostu jak widzimy, że coś się zgorsza od tego, co mamy, to nie instalujemy danego modułu, który jest gorszy, tylko zostawimy ten, który jest lepszy od tego gorszego, ale i tak będziemy musieli te moduły wszystkie zbadać, żeby właśnie mógł zrobić sobie następny czołg, więc i tak trzeba będzie te moduły właśnie sobie zbadać. No. Ale można zainstalować te lepsze moduły zamiast tych gorszych. No. I co? Jeśli chodzi o expan, jaki trzeba przeznaczyć na te moduły, to czasami jest większy, czasami mniejszy, na przykład, nie wiem, w tej VC, o, tej VC, taka wieża, trzeba na nią wyekspić 15 tysięcy przecinek jeden, nie wiem, a jest, nie, no, a ten, dobra, a na przykład na taki silnik z tego samego czołgu, o, to trzeba już 17 tysięcy expa, więc tutaj o 2000 expa się różni, żeby móc wybadać ten silnik od tej wieży, bo ona to 15 tysięcy expa, więc krócej będziemy ten exp niż na tą wieżę, niż na ten silnik. Właśnie.
No i ten. Jak widzicie, mimo że mam tutaj wieżę już zbadaną to muszę jeszcze znaczy jak mimo że mam tutaj działo zbadaną te, to muszę jeszcze wieżę zbadać, bo muszą te wszystkie moduły być zbadane, żeby móc ekspić na kolejny czołg. No i co? To było na tyle, jeśli chodzi o moduły World of Tanks Blitz od 0 do Pro. Przepraszam za taką długą przerwę, jeśli chodzi o World of Tanks, ale no. No musiałem sobie zrobić przerwę i odpocząć od YouTube'a. No. Więc zostawcie suba, łapkę w górę, jak wam się materiał spodobał. Wbijcie na Instagrama, Discorda i na drugi kanał Xlendy. Wleciał ten odcinek, bardzo fajny, polecam kanał mój drugi. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. I co? Do zobaczenia, trzymajcie się. Do następnego filmu i cześć.